Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii Tarot a Twoje imię, czy też Twoje imię a Tarot. E, I teraz tak, w dzisiejszym dniu chciałabym omówić imię, które e, no, powtarza się dosyć często. Staram się również realizować te Wasze imiona e, sukcesywnie, powoli, tak aby każdy odnalazł tutaj swoją, e, swoją drogę, aby każdy tutaj znalazł swoje imię. Być może jedni wcześniej, drudzy później. Nie jestem w stanie tego zrealizować e, <clears throat> wszystkiego naraz. Zatem wybaczcie, ale też proszę o cierpliwość. Dla tych, którzy są pierwszy raz na kanale, ja jestem tarocistką Agiatis, pracuję przede wszystkim z kartami Tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie, rytuały również nie są mi obce. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię dzisiejszego imienia, które chciałabym Wam tutaj zaprezentować, czy też przedstawić poprzez punkt Tarota, jest to imię Agnieszka, jak pewnie już po tytule filmu widzicie. I zerknę sobie tutaj na ogólne znaczenie Agnieszki, które oczywiście również i Wy możecie sobie wygooglować, możecie jakby też zobaczyć, co ono oznacza. Tutaj i według, nazwijmy to, ogólnych opisów Agnieszki jest to osoba, która nie potrafi zbyt mocno i długo usiedzieć w jednym miejscu. Jest to osoba, która w jakiś sposób ciągle czegoś poszukuje, ciągle czegoś chce. Jest to osoba, która mm, może nie do końca umieć utrzymywać jakby długofalowe też kontakty. Jest to osoba, która ma milion pomysłów najprawdopodobniej w głowie i mm, musi zwracać szczególną uwagę na emocje, bo te negatywne bardzo mocno rzutują na relacje też między międzyludzkie. Według opisu Agnieszka jest osobą, która szybko się nudzi, gdy tutaj się pojawia też rutyna. Mm, pragnie równowagi, ale nie nudy i ważne, żeby Agnieszka też to sobie w jakiś tam sposób uświadomiła. Ale też jeżeli już jest w jakichś relacjach, czy to partnerskich, związkowych, czy międzyludzkich, to przede wszystkim potrzebuje wyrozumiałości i spojrzenia na pewne sprawy inaczej niż to się, nazwijmy to, standardowo e, e, oparło, tak? Mm.
Jest to osoba, która potrafi się podobać e, zewnętrznie, ale i charakterologicznie, bo ma to coś, ma jakiś tam właśnie wdzięk, który powoduje takie zainteresowanie osobami z, mm, z zewnątrz, tak? Jeżeli chodzi o kwestie związkowo-partnerskie, to Agnieszki będą prowadziły taki niekonwencjonalny, nietypowy też tutaj związek, relacje, ale też jeżeli już będzie i w ogóle będzie chciała iść w aspekt rodzicielstwa, bo nie wszystkie Agnieszki chcą, to spełnią się w tej roli. Teraz jest mój, moja działka w tej całej historii, czyli pokażę Wam, jak to wygląda z punktu, z punktu widzenia tarota. Ja to troszkę do góry dam. I teraz tak, mamy tutaj imię Agnieszka przez punkt tarota. Agnieszka rozpoczyna się od maga, tak? Czyli mag to jest osoba, która posiada w sobie wiele talentów, ale Agnieszka musi uważać na to, co mówi, komu mówi. A mag to jest osoba, która korzystuj talenty, nie marnuj ich, ale również wystrzegaj się manipulacji w swoją stronę, ale i ze swojej strony, bo takoważ też może myśl, tutaj się realizować. Karta Rydwana, karta Rydwana może mówić o tym, że może szybciej coś powiedzieć niż pomyśleć, ale również w jakiś ten sposób może być wielozadaniowa, nie, do, nie dla każdego też dostępna. Osoba, która potrzebuje na pewne działania też czasu, aby ta dostępność mogła się zrealizować w całości. Również karta, bo tu karta maga jest pokazana razy trzy, czyli osoba, która posiada wiele talentów, musi uważać na manipulację, na czarowanie również, szeroko pojęte, czyli na zasadzie ubarwianie pewnych, pewnych sytuacji. Karty też pokazują tutaj, że jeżeli będzie szła sprawiedliwie i nie będzie marnowała swoich talentów, może uzyskać bardzo, bardzo wiele. Ma w sobie coś magicznego, coś, co powoduje, że nawet gdyby Agnieszka, ogólnie przyjąć, można by powiedzieć, że przecież to urodziwe nie jest, ale ma coś, co na przykład jest grono zainteresowanie tych osób, tak? Dla każdego z nas atrakcyjność jest czymś innym, zatem dla jednych to może być bardzo, dla innych nie. Ale na przykład tutaj właśnie karta kapłanki bardzo często mówi o tym, że ta osoba jest tajemniczą i chęć rozwikłania tej zagadki, czy też poznania tej osoby bliżej, ale ta osoba nie wszystkim na to też pozwoli, tak? Zatem patrząc przez punkt tarotowy, osoba o wielu talentach, która nie powinna ich marnować, osoba, która może funkcjonować wielozadaniowo, ale też musi uważać na to, co mówi, bo zanim Coś powie, może palnąć. Nie każdy będzie w jakiś tam sposób mógł ją tutaj dostrzegać, do, do nią się dosięgać. Również po Agnieszki, mam wrażenie, mogą sięgać osoby zajęte, bo tutaj też są kapłani, a kapłani no tutaj w jakiś tam sposób Agnieszka to jest osoba, która może przyciągać mężczyzn zajętych, być może na dłużej w pewnych kwestiach emocjonalnych czekać niż na przykład koleżanka, z którą funkcjonuje, tak? Karta kapłanki właśnie tutaj jest kartą sprawiedliwości, mówi o tym, że ktoś będzie chciał um, gdzieś tam rozpakować to, co ta osoba ma w środku. Ta karta idealnie się też tutaj w to wpasowała, tak jakby ktoś chciał przez szkło powiększające zerknąć, kim ta Agnieszka jest, ale również Agnieszka może chcieć doszukiwać się i chcieć rozwiązywać pewne sprawy przez właśnie szkło powiększające, czyli byle co ją nie usatysfakcjonuje, musi to sprawdzić, musi spojrzeć, przeanalizować, aby móc gdzieś tam powiedzieć, że coś się sprawdza, czy też nie. Karta gwiazdy i karta tutaj jest wisielca. Karta gwiazdy to jest osoba, która może się obracać wśród doborowego towarzystwa. Karta gwiazdy to też może być osoba, która gdzieś tam coś osiągnie, a będzie gdzieś znana w swoim środowisku. Obojętnie w jaki zawód by wybrała. Czy to będzie aktorka, czy to będzie piosenkarka, czy to będzie tutaj modelka, czy to będzie osoba, która idzie w sport, czy też osoba, która działa w aspekcie artystycznym szeroko pojętym, to jest osoba, która pozostawi po sobie coś. W każdym razie o niej się będzie mówiło. Karta tutaj wisielca może wnosić informację, że Agnieszka warto, żeby spojrzała na pewne sprawy troszkę z innej perspektywy, ale nie każdy, karta wisielca może ją rozumieć, bo Agnieszka patrzy tak, a ktoś zupełnie z innej strony i możecie nie umieć znaleźć jakby porozumienia w tych najbardziej prozaicznych sprawach, bo wy widzicie inaczej. Karta Rydwana jakby jest podstawą całej tej historii, czyli jeżeli się do czegoś przygotujecie, możecie uzyskać tutaj bardzo wiele. Karta Rydwana mówi o tym, że jeśli już coś robicie, to z pełnym tutaj zasięgiem, z pełną werbą i z pełnym też zaangażowaniem, ale dla Was jest to podpowiedź, żebyście nie robiły tego w czyimś cieniu, tylko właśnie wykorzystuj swój cień, nie daj siebie wykorzystywać, czyli ciągniesz kogoś, ale Ty jesteś tym drugim, mimo że jesteś tą osobą, która ciągnie ten, ten wóz. Są też tutaj karty osobowe męskie, czyli właśnie magowie, są tutaj też, tutaj jest też kapłan i pustelnik, zatem może też wnosić taką przedsiębiorczość i nie każdy mężczyzna to dźwignie, ale też ma dosyć sporą seksualność, którą chcą inni odkrywać.
bo ta kapłanka również o tym może, może mówić. Zatem tak widzę Agnieszkę przez pryzmat tarota. Osoba przedsiębiorcza, która może działać, wielozadaniowa, nie każdy będzie miał do niej dostęp, może być też odbierana jako zbyt niezależna w niektórych kwestiach, może również też takową chcieć być, ma szansę naprawdę zaistnieć w świecie artystycznym także, w każdym razie w świecie, w którym ona realizuje się zawodowo, może i ma szansę, jeśli w pozytywie wibruje, osiągać też sukcesy. To, że nie każdy Cię rozumie, to warto, żebyś wiedziała, żeby Agnieszka... E, bateria padła. E, zatem Agnieszka, żeby miała też świadomość tego, że jeżeli ktoś Cię nie rozumie, to nie znaczy, że Ty się zawsze masz dopasowywać, to znaczy, że Wasze światy są jakby... Mm, z innych bajek, o, i nie każda bajka ze sobą będzie tutaj współgrała, tak? No, zatem tak to, tak to widzę. Reasumując, raz, dwa, trzech magów. E, tutaj mamy dwa rydwany, czyli ten pęd, czyli to działanie, które się realizuje. Jeżeli jest czegoś wielokrotność, to w liczbie nieparzystej zwłaszcza, to się realizuje i może realizować w negatywie, czyli karta maga mamy razy trzy, tak? Czyli uważać na manipulację w swoją stronę, ale również ze swojej strony uważać na wszelkiego rodzaju tutaj ubarwianie pewnych rzeczy. Karta maga również w negatywie mówić może o marnowaniu swoich możliwości, talentów bądź nieumiejętności doprecyzowania, w którą stronę zawodowo, rozwojowo powinnam zmierzać, tak? Tutaj, co jeszcze mamy? Mamy dwa rydwany, czyli tutaj trzeba uważać na to, co komu mówimy. Warto być wielozadaniowym, czyli najprawdopodobniej jakby dwie odnogi jednocześnie przy Agnieszce zawodowo mogą funkcjonować. Na przykład, jeżeli w jakiś tam sposób jesteś aktorką, to najprawdopodobniej i też piosenkarką. Jeżeli na przykład idziesz w aspekcie ezoteryki, to mogą to być dwie współistniejące ze sobą dziedziny i w tych obu będziesz najprawdopodobniej dobra. Jeżeli będziesz modelką, to możesz być modelką, nie wiem, na przykład ta, która chodzi na wybiegu, ale też modelką ta, której robią zdjęcia. To podobno są dwie różne dziedziny. Ja się na tym nie znam, ale gdzieś tam jest fotomodelka i też modelka, która właśnie chodzi po, po wybiegu na przykład, tak? Jeżeli jesteś osobą, która realizuje się w sporcie, to w sporcie również możesz umieć jakby dwojako zmierzać. Na przykład jeżeli jesteś tenisistką, idziesz z tenisem, to najprawdopodobniej jakby odnoga tego też gdzieś tam przy tobie, przy tobie przy Tobie będzie jako coś, w czym się będziesz tutaj spełniała, tak? Jeżeli chodzi właśnie tutaj o kapłanów, kapłani są pokazani w liczbie dwóch i to jest ta niedostępność nie dla każdego. Ktoś musi być cierpliwym i wykazać się tym, że Tobie może, że Ty możesz komuś zaufać, wtedy przy-, pozwolisz jakby siebie poznać, ale również warto jest to, żeby Agnieszka zwróciła uwagę na to, żeby pozwoliła sobie na swój kawałek podłogi bywania ze sobą. Jeżeli jesteś Agnieszką, która wchodzi ze związek w związek, to pozwól sobie na czas tak zwanej samotni, wtedy ta kolejna relacja już będzie też inną. Kapłanka, osoba tajemnicza, którą chce się odkryć, chce się no, rozpakować i pozwól się rozpakowywać powoli, ale również ta Twoja tajemniczość może przyciągać osoby, które będą chciały również w Twoją stronę zmierzać. Karta tu jest sprawiedliwości. Specjalnie wybrałam tą kartę i szukałam talii, która na pozycji osiem ma właśnie sprawiedliwości, bo ona tu powinna być. Zatem sprawiedliwość również może mówić o tym, żeby uważała Agnieszka na sprawy administracyjno-urzędowe, bo poprzez jakieś niedopełnienia będzie trzeba coś raz jeszcze tutaj realizować. Osoba, która może być twórczą, która może spełniać swoje pragnienia, jeśli nie będzie marnowała swoich talentów, pozwól sobie na innowacyjność, na inne postrzeganie rzeczywistości, ale również możesz być przez to nierozumiana, bądź mylnie interpretowane mogą być Twoje słowa. A karta rydwana, idź do przodu, możesz iść z kimś, z kimś ramię w ramię, ktoś Ci może towarzyszyć, ale nie wchodź w czyjś cień, bo nie będziesz usatysfakcjonowana. Zatem tak to widzę ja, takie mam postrzeganie, zatem mam nadzieję, że te informacje w jakiś tam sposób są spójne z Wami i będziecie potrafili się tutaj gdzieś tam do tego odnieść, jak Wy siebie, Agnieszki moje kochane, widzicie, ale również może macie w swoim otoczeniu Agnieszkę, która być może wibruje tak, jak to właśnie karty pokazują przez pryzmat tutaj tarota. Ja Wam za dzisiaj dziękuję, mam nadzieję na Was, na Wasz odzew na dole i powoli będę tutaj realizowała imiona, które wpisujecie w karcie społeczność i tam widzę, że ciągle ktoś dopisuje, to ja tam będę mieć Waszą ściągę i będę zerkała właśnie na to, które imię mm, mogę wziąć jako kolejne do tego filmiku. Na dzień dzisiejszy Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Całuję. Pa, pa!